Może zanim był pomysł, najpierw były marzenia. Marzenia takie, żeby miasto nasze, Jarosław, było piękne, oprócz tego, że ma piękne zabytki, ale też żeby było piękne i zielone. Właśnie stąd jest pomysł na takie Dni Ogrodu, Święto Kwiatów, gdzie wszyscy by mogli przyjść, zobaczyć, dowiedzieć się czegoś więcej i wymienić swoje doświadczenia, jak również też przy okazji nabyć czy to właśnie kwiaty, czy inne środki do produkcji i do uprawy tego ogrodu. Partnerami naszej akcji są przede wszystkim nasi dostawcy, głównie firma Stihl, która sprzedaje sprzęt do pielęgnacji ogrodu, firma Viking, która posiada wspaniałe kosiarki, jak również też firma Plantico, która ma wspaniałe nasiona ogrodnicze. Są też firmy nawozowe, czy jest to Inko, Biopon. Są też dostawcy doniczek i torfu, firma Kronen i ziemi ogrodniczej, jak też również gospodarstwo ogrodnicze Piotrów Stuczemp, które jest dostawcą wszystkich kwiatów rabatowych i innych. Są też firmy z Jarosławia, nasze partnerskie, to jest Agrimpex, dostawca różnego rodzaju włóknin, szczególnie włóknin do przykrywania, do ochraniania przed przymrozkami, jak też również włóknin do ściółkowania, do zabezpieczania przeciwko chwastom. Święto nasze organizowaliśmy po raz pierwszy i stąd moja gorąca prośba do wszystkich zainteresowanych, zwłaszcza innych sprzedawców różnego rodzaju materiałów do ogrodu, aby w przyszłym roku, mam nadzieję, jeśli będziemy mogli zorganizować to święto, żeby się do nas dołączyli, zwłaszcza wszystkich architektów zieleni, projektantów ogrodu, aby również dołączyli się do tej akcji, do tego święta, żeby to było wspólne święto nas wszystkich, którzy kochają i pielęgnują ogrody. Z tego miejsca też chciałem zaprosić już dzisiaj wszystkich mieszkańców Jarosławia do konkursu, którym został objęty honorowym patronatem pani Bernadety Paluch, żony burmistrza. Konkurs będzie miał swój finał 2 lipca. Będzie odbywał się w trzech kategoriach. Na najpiękniejszy ogród, balkon i trawnik. Wszystkich chętnych i zainteresowanych zapraszam do zgłaszania swoich kandydatur na Naszej stronie mamy również formę papierową dla tych, którzy nie korzystają z internetu. Zapraszam wszystkich do nas, do naszego sklepu przy ulicy Słowackiego 30. Jest tam formularz, na którym możecie Państwo zgłosić swoją kandydaturę i wziąć udział w naszym konkursie, którego rozstrzygnięcie, powtarzam jeszcze raz, nastąpi 2 lipca. Komisja konkursowa przejdzie w ostatnim tygodniu czerwca i wszystkie zgłoszone ogrody, balkony, jak również trawniki obejrzy, oceni i mam nadzieję 2 lipca wyłonimy najlepszych finalistów.